Witam wszystkich, mówi Zachajv, a to jest kolejny odcinek z naszej serii Let's Play z gry Penumbra Black Plague. Tak, ostatnio tutaj, pamiętacie, dałem rączkę i potrzebne jest jeszcze y, przeskanować siatkówkę oka. Czyli nie wiem, mam komuś uciąć głowę. Dobra, mam na razie taki pomysł, żeby się wrócić do tej lokacji, gdzie był, co wyglądała tak jak ten taki statek obcych. Może pamiętacie, gdzie to było? Właśnie mam problem. Storage, Library, Computer Central. To chyba będzie tutaj, nie? Dobra, pójdziemy tam do Computer Central. To tędy? <gasps> O, tak, to tutaj. Halo? Obcy? Jesteście tu? Tak, tutaj na pewno trzeba coś będzie zrobić. Patrzcie, jak to podejrzanie wygląda. Jakieś karteczki, może czegoś tutaj nie wziąłem, może coś przeoczyłem. Nie wiem, nie wiem, zaraz zobaczymy. Tu nic w każdym razie nie ma, komputer, o! W slocie nie ma karty, konfiguruj układy, bla bla bla, nic się nie da włączyć! O, a co jest z tym w szafkach? Bateryjka! Jak ja mogłem nie zaglądnąć do szafek? Pyk, i też nic tutaj nie ma. Hmm. Okej, a tu? Ło. Nie, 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 nie. O! O! Instalacja serwera, krótki przewodnik. Dobra, chcecie, to sobie przeczytajcie. Jak zainstalować serwer. Sądzę, że to będzie coś, co jest bardzo potrzebne. Co tam przeczytałem. Zaraz to były jakieś karty właśnie, nie? I one nie działały, jak ja tutaj dopasowywałem. A, no zresztą patrzcie, jakie są zniszczone. Jeszcze jedna rzecz mnie tu intryguje. Czemu ta półka jest tak wysunięta? Jest wysunięta jak Cesc Fabregas w Barcelonie! Halo! Dobra, włożę mu tutaj coś. Moneta. Piła. O!
Good, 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 good. It has been precisely twelve days, eleven hours, thirty-nine minutes, and twelve point four seconds since something good last happened.
What? Aha. Nie. O, o. O, o. Co tam się dzieje? O! O, what the fuck? Oh my god, oh my god, oh my god, co to? O nie, małpa, małpa, małpa tu idzie, małpa tu idzie, małpa tu idzie. Ha, ha. Schowam się za tym.
Zdzisiek, nie denerwuj mnie. O nie, nie, nie. To nie jest małpa. To jest obcy. Wiedziałem. Wiedziałem, że to jest ich statek. O nie, o nie. O nie, o nie, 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 nie. Odejdź, odejdź. Szybko da się to zamknąć, właśnie. Jest! Haha! Zachajv, Zachajv. O nie, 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 nie.
My congratulations.
Udało się?
Honestly, I mean it. Well done. I was only joking about the come get 'em thing.
Dzięki, Zdzisiek.
<laughs> What say we celebrate with some nice, relaxing cyanide, huh? Uh, I'm sure I saw some anthrax lying around as well.
Karta, super. Zobaczmy najpierw, co jest tutaj. Zdzisiek musiał się wygadać, ale nie, widzieliście ten geniusz Zachajva? Widzieliście to, jak go tam zamknąłem? To jest po prostu coś pięknego. Nie, ja jestem po prostu królem tej gry. Zielona karta. Czerwona karta. A co jest tu? Nic. I tu też nic. Ale mamy jeszcze więcej szafek. Ta jest na przykład pusta. W tej mamy bateryjki. A w tych szufladkach nic. A w tej też nic. Ta pusta również jest. I ta tak samo. Kolejna też i ta też. Cholera, tam jest jeszcze niebieska karta. Ha, ha, zapiszmy grę. Oni wciąż są w środku, ja wciąż jestem w środku i nie chcę wracać. Super. Nie chcę się uruchomić. Na ekranie pojawiają się informacje o błędach. Musi być jakiś sposób, by z tym sobie poradzić. Zaraz, gdzie masz te informacje o błędach? Nie widzę! Ua! Niewidzialny error. Główny terminal w pokoju komputerowym nie działa jak należy. Straszne, ale mam teraz te moje fajne dyskietki. Pod szóstką, siódemką i ósemką. Tak więc za chwilę sobie je włożymy, na przykład do tego oto, nie wiem czy do tego oto, a może jednak włożymy je tutaj. Tak więc dyskietka pod szóstką, czyli zielona dyskietka, nie działa jak należy, czyli wymaga jakiegoś rodzaju modyfikacji. Tak więc wpierdzielmy ją tutaj. Zobaczymy, co się teraz stanie. O, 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 Przenieś. Kompiluj. Usuń, usuń to. Przenieś. Kompiluj. Usuń. Przenieś. Nie usuń, tylko kompiluj. Dobra. Może notatka coś pomoże. To była, tak, karta startowa trzy, karta sieciowa pięć i karta interfejsu cztery. Cholera, teraz muszę sprawdzić, czym te karty się różnią. What? Zaraz, może to idzie tak w kolejności. A! Boot Network Interface. <laughs> Nie no, jestem dzisiaj naprawdę dobry. Dobra, gdzie mamy interfejs? Zawiera programy umożliwiające uzyskanie dostępu do serwerów oraz plików. Umożliwia także wysokopoziomowy, bezpośredni dostęp do sprzętu. Aplikacje zgodne z kartami pro- programowanymi. Eee, aplikacja wymagana do uruchomienia jakiegokolwiek programu. O Boże, o Boże, o Boże, o Boże, o Boże. Dobra, postaram się to jakoś zrobić. Hell yeah! Patrzcie, czego dokonał, widzicie? Pięknie. Oh yeah. Oh yeah. Oh yeah, oh yeah, oh yeah. Oh yeah. Oh yeah, oh yeah. Już wszystko rozumiem. Teraz weźmiemy tą drugą kartę. Czyli tą, co mam ją... Nie, to, ta jest czerwona, ja chcę niebieską teraz. Dobra. A!
Human life is so banal. Is it always this monotone?
Zdzisiek, nie narzekaj, życie ludzkie jest piękne. Dobra, teraz będę to robił na żywo przed wami, żebyście widzieli, jak to robi prawdziwy profesjonalista. Teraz mamy kartę sieciową, do której trzeba podłączyć aż pięć urządzeń. Wykorzystuje zaawansowane sterowniki umożliwiające uzyskanie dostępu do dowolnej sieci in, intra, intranet. Nie powinno być internet. Oprócz tego instaluje się na nim najnowsze oprogramowanie zapewniające bezpieczeństwo pracy w sieci. No to teraz patrzcie. Tak więc z całą pewnością będzie potrzebna zapora sieciowa, program antywirusowy, lokalizator sieci, prawdopodobnie protokół sieciowy. Yy, No tak, i co tam jeszcze może być? Interfejs poleceń? Yy, może konfiguracja układu? A, a, o. Co? Dobrze, jest! Ha, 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 ha! Znowu się udało. Dobra. Jeszcze tylko ta paskudna czerwona. Pyk. Tak, więc ta czerwona karta to jest karta startowa, tylko trzy urządzonka trzeba zainstalować. Zawiera podstawowe dane dotyczące konfiguracji dysku oraz dostępnego sprzętu. A! Nie powinno być tak źle, bo tutaj będzie pewnie konfiguracja układu, konfiguracja dysku i coś tam jeszcze było, nie? Może to? O! No proszę. Dobra. Zobaczymy, co się teraz stanie. O! What? Światełko. O nie. Nie chcę tego. Właśnie, mogę to otworzyć. <gasps> O!
You know, I think he's calmed down now. Perhaps all he wants is a hug.
Tak, zajebisty pomysł, żeby go wypuścić.
Why not let him out?
Zdzisiek ma czasami naprawdę bardzo ciekawe pomysły, ale w sumie jakby go tak wypuścić, mogłoby być zabawnie. Ale dalej nie wiem, po co ja tu przyszłem. Znaczy się podłączyłem to wszystko, w slocie nie ma karty. Aha, dobra. To... A, ja, ja, ha, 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 już wiem. Trzeba iść tu teraz. O tak. Aktualne prace. Jaskinia wodna. Tak. Grobowiec. Wow. Very nice. Grobowiec. Tekst. Dobra. Prace w jaskini wodnej.
As constantly entertaining as it might seem to have access to memories one has no recollection of receiving, it also places me in somewhat of a predicament.
Stanowisko Grenlandia.
This saboteur, for some reason, he conjures in my mind the color red.
Jak to plik jest uszkodzony. Ach, o! A. Zaraz, pamiętam takie, takie jakieś cyferki. Zaraz, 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 zaraz. Ja to sobie przypomnę. To nie było... O! Drogę do ambulatorium blokują drzwi oznaczone numerem trzy zero sześć jeden. trzy tysiące sześćdziesiąt jeden, trzy zero sześć jeden. Proszę, proszę, proszę. Ja nie, nie wierzę. Dobra, jeszcze raz.
Tak, nigdy do tego nie przywykniesz, możemy stąd sobie wyjść. A, tak wolę to zamknąć, jakby się uwolnił. Aha, to chyba nie tutaj. To tam się by uwolnił co najwyżej. A dobra, dobra. Teraz, które to były drzwi do ambulatorium? To nie były to takie wielkie drzwi, gdzie trzeba pot-, gdzie potrzebne mi było jakieś oko. Okoń mi był potrzebny. Okoń, okoń! A nie, to były chyba te drzwi. Yes! I know it. O. Wygląda jak jakiś szpital. Materace. Fotele. O! Brzydka muzyczka. O, kibelek, kibelek, kibelek. Słyszę taki dziwny dźwięk. Tym, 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 tym. Fajnie się to naciska. O, a co tutaj jest? Flara. Flara. Na dole nic nie ma. Okej. Tutaj też jest pusto. No a co byście powiedzieli, żebyśmy włączyli telewizor? Nie pamiętam już, kiedy ostatni raz miałem czas, by zrelaksować się przed telewizorem. No, zrelaksowałoby się, co? Meczyk by się obejrzało. Mistrzostwa świata by się obejrzało. Ale nie, do ćwierćfinałów trzeba dwa dni czekać. Nie ma, nie ma. Chcę się tam dostać. Kolejny save? A tam. Za każdym razem, gdy znajduję się blisko jednego z nich, rozluźniam się coraz bardziej. Jaki związek z tym wszystkim może mieć Clarence? Nie wiem, jaki związek może mieć, ale skoro się przy tym rozluźniasz, to może to jest jakiś narkotyk. Kto wie. O! Zasady korzystania z instalacji kriogenicznej. Oh my god. A co jest na komputerku? Instala- inicjacja rozmowy wideo, super.
Christ, you look worse than the last time I saw you. Though maybe you're just at a higher resolution. Oh, damn it. Note to self, never insult your last hope of survival. I just wanted to give you a word of advice. Those creepy artifacts, we don't know how they work. Or even what they do, I suppose. We, well, I saw someone get too close to one once. You probably don't want to know. I'm sure you'll be fine. Probably. I hope.
By the way, if you happen to find yourself in my neck of the woods, I'm kind of trapped. It's no big deal, really. Just throwing it out there.
Oh, no, that's hardly true. They're really completely harmless. Go on, it's just like wrapping yourself up in a warm blanket.
Zdzisiek narkoman jeden nakłania mnie, że mnie przytulił. Nie będę ćpał artefaktów. Nie będę ćpał artefaktów, nie będę ćpał artefaktów, nie będę ćpał artefaktów. Będę ćpał artefakty.
O, teraz czuję się rozluźniony. Wszędzie widzę smoki.
No dobra, nie widzę.
Your mind space is muddled as a lime. See here, A is for alliteration. B is for bohemian. C is for carcin-, carcinogen, carcinogen, carcinogenic. So many long words taking up space in my new home. Here, let me do a little spring cleaning. There. You didn't need the periodic table, did you?
A, poza ludzkiego? Mówiłem, że to są kosmici? O Jezu, mówiłem, że to są kosmici. Wiedziałem, że to są kosmici. Jezus Maria. O. No nie, zamknięte. Drzwi są zamknięte. Tak jakbym nie wiedział. Do zrobienia. Drzwi do znajdującego się w ambulatorium kriokomory są zamknięte. Okej. Okej. Rozumiem. To też jest oczywiście zamknięte. O, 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 o. Mam coś tak... <laughs> Może czymś to rozbić? No czym mam to rozbić? Zaraz, mam pomysła. Obiekt w stanie krytycznym. Okej. Pasowałoby mi w takim razie zdobyć rękę kosmity. Już sam nie wiem. Jeszcze raz. Nie rozumiem. Chyba że jeszcze coś z kompem. Raport na temat pacjenta. Mhm. Tak. Dobra, wiecie co wam powiem? W tym odcinku to już jest wszystko. W następnym postaramy się dostać tam do środka. Ciekawe co tam jest. Dobra, tak więc mam nadzieję, że odcinek się wam spodobał. Jeżeli tak, no to wiecie co możecie zrobić. Ja się z wami żegnam. Do następnego odcinka. No i na razie.